Dzień dobry, witam Was ponownie w moim nowym cyklu rozmów 5 pytań do. Dla przypomnienia powiem, że spotykam się tutaj z interesującymi osobami, z osobami pracującymi w różnych branżach, w różnych zawodach, po to, żeby Was zainspirować i pokazać, co możecie zrobić, aby na daną ścieżkę kariery wejść. Dzisiaj moim gościem jest Kasia Szydłowska. Cześć, Kasiu.
Cześć, witam.
Kasia jest kosmetologiem, od kilku lat prowadzi swój salon kosmetyczny w Bydgoszczy, Chill and Beauty. I z Kasią właśnie będę rozmawiała dzisiaj o takim zawodzie, kosmetolog, kosmetyczka. No właśnie, Kasiu, zacznijmy od pierwszego pytania. Wyobraźmy sobie, że zgłasza się do Ciebie osoba, która chciałaby swoją przyszłość zawodową związać właśnie z tym zawodem. Jakie kroki powinna podjąć? Szkolenia, studia? Co jej byś poradziła?
Trzeba też zacząć od tego, że to, jaka ścieżka zawodowa była parę lat temu, kiedy sama zaczynałam, troszeczkę się różni od tego, co jest teraz. Sama kończyłam studium kosmetyczne, a kosmetologiem zostałam później i wszystko zależy od tego oczywiście, co dana osoba chciałaby tak naprawdę robić w salonie kosmetycznym, jakie usługi wykonywać. Jakby wyjściem i takim punktem pierwszym faktycznie jest szkoła i czy to będą studia kosmetologiczne, czy to będzie studium kosmetyczne, ma oczywiście to znaczenie, ale właśnie w doborze konkretnych usług. I mój salon funkcjonuje na zasadzie, że wykonuje usługi stylizacji paznokci i na przykład kosmetyki białej. I tutaj faktycznie do wykonywania tego potrzebne byłyby studia, jeśli chodzi o kosmetykę białą. Natomiast jeśli
Przepraszam, a mogę mieć pytanie, co to jest kosmetyka biała?
są to zabiegi na twarz, pielęgnacyjne, troszkę bardziej inwazyjne, troszkę mniej, to jest właśnie kosmetyka biała.
Rozumiem. Okej.
I tutaj, żeby tą wiedzę zgłębić taką, to same studium kosmetyczne, tudzież kursy faktycznie nie będą miały miejsca i faktycznie potrzebna jest kosmetologia, studia kosmetologiczne. Natomiast kosmetyka, kosmetologia tak się rozszerzyła w dzisiejszym czasie i nie jesteśmy w stanie wykonywać wszystkich usług. Tak naprawdę trzeba skupić się na jakimś, no może nie jednym dziale, ale na pewno nie na wszystkim. Nie jesteśmy w stanie tego zrobić. I podstawą faktycznie jest szkoła, kosmetologia, tudzież studium kosmetyczne, natomiast do konkretnych już zabiegów czy konkretnych usług służą szkolenia, kursy. I tak naprawdę no, to jest początek, ale musimy się i tak szkolić i chodzić na kursy no, praktycznie cały czas.
Czyli w momencie, jeśli dobrze rozumiem, kiedy już jesteśmy tymi kosmetyczkami, tak, ale wybieramy sobie w pewnym momencie specjalizację, co chcemy, w czym chcemy się specjalizować, no to już cały czas możemy się rozwijać przez całe tak naprawdę nasze życie zawodowe, szkoląc się właśnie.
Tak. Dokładnie. To nawet jest mus, tak, bo to się bardzo szybko zmienia, kosmetologia galopuje tak naprawdę i żeby po prostu utrzymać się na rynku, być na bieżąco i doskonalić swoje umiejętności, musimy się szkolić.
Co w przypadku osoby, która na przykład zajmuje się czymś innym w życiu i w pewnym momencie po, nie wiem, 10 latach życia zawodowego stwierdza, że chciałaby zmienić ścieżkę kariery i właśnie pracować w twoim zawodzie. Czy to ma szansę zaistnieć? I co trzeba zrobić ewentualnie, żeby tak się stało?
W tym momencie bardzo ważne są talenty tak naprawdę. Znam parę osób, które sama szkoliłam, ponieważ też jestem instruktorem, jeśli chodzi o stylizację rzęs, które w jakimś momencie chciały po prostu faktycznie zmienić. Rzucają pracę dotychczasową i zmieniają, chcą stać się stylistkami rzęs. I tutaj faktycznie sam kurs, nie muszą być właśnie tutaj studia do tego, sam kurs jak najbardziej wystarczy, natomiast talent jest tutaj jakby kluczowy, czyli jeżeli taka osoba chce, to nie może być tak, że ona sobie wymyśliła, że teraz chce, bo będzie to po prostu łatwy zarobek. Absolutnie nie. Do tego jest potrzebny talent, pasja i w tym momencie można sobie skończyć typowy kurs. Oczywiście dalej to nie jest tylko na jednym, oczywiście się nie kończy, natomiast kursy i wtedy można sobie to doskonalić. Jeśli chcemy zostać stylistką paznokci, tutaj już też w zależności oczywiście od szkolących, ponieważ nie każdy szkolący ma też do tego niestety predyspozycję. Dziś to nie jest problem, aby szkoliła osoba, która nie jest kompetentna. I tutaj trzeba bardzo ostrożnie wybierać, aby zapoznać się jednak troszeczkę od strony biologicznej i tak dalej, żeby nie zrobić krzywdy. No to jest bardzo ważne. Jeżeli ktoś chce się przebranżowić, poszukać kursów, jeżeli chce się przebranżowić typowo w kosmetologa czy kosmetyczkę, no to wtedy faktycznie można się zapisać na studium. One trwają rok, czasem 2 lata. W tym czasie sobie na przykład robić inne kursy i szkolenia i jak najbardziej można. I znam takie osoby, które po wielu latach pracy w zupełnie innym zawodzie właśnie przeszły. Ale tutaj jakby punktem wyjściowym jest faktycznie ten talent i pasja i jakby, że te osoby często mówią, że nie chcą się już marnować i męczyć po prostu tam, gdzie były do tej pory.
Kompetencje twarde, miękkie w tym zawodzie. Co jest istotne? Zacznijmy od tych twardych. Co byś tutaj wskazała jako kluczowe?
Jeśli chodzi o te twarde, no przede wszystkim ta wiedza, która została nabyta w trakcie kształcenia, czy na studiach, czy w studium kosmetycznym, umiejętności, bo oczywiście w szkole nie za dużo jest praktyki. Ja też przyjmowałam praktykantki i one wtedy właśnie odbywają praktyki w salonach kosmetycznych. Ale te twarde kompetencje to obsługa urządzeń, tak typu jak frezarka, typu, no w zależności każdy gabinet ma oczywiście inne, ale właśnie obsługa tych urządzeń, bo nie jest to tylko oczywiście kwestia manualna, bo ona jest jak najbardziej ważna, musimy mieć te umiejętności manualne, tak, jak wszystko odpowiednio trzymać i stosować i tak dalej. Więc te umiejętności i ta właśnie czysta praktyka. Na studiach i niestety w tych szkołach kosmetycznych praktyki nie ma, tam jest bardzo dużo tej teorii. I te kompetencje twarde to typowo właśnie praktyka, czyli jak najwięcej wykonywać tych rzeczy, żeby nabrać tej wprawy takiej manualnej.
Kompetencje miękkie, jakie są ważne w tym zawodzie?
Tak naprawdę łatwość w nawiązywaniu kontaktów, łatwość taka interpersonalna. Kobieta, klientki, bo nie tylko kobiety, oczywiście klienci przychodzą, żeby się u nas zrelaksować, więc taka miła aparycja to jest bardzo ważne. Dbanie o siebie, o swój wizerunek, bo to też bardzo, bardzo wpływa. Nie tylko takie wykonywanie samej usługi, ale dbałość o czystość, o porządek wokół siebie, wokół swojego stanowiska pracy. Co jest takie ważne też, to ta pasja, ponieważ ten zawód to jest taki, że albo cię go kocha, albo nie, nie ma czegoś pośrodku. Jeżeli nie robi ta osoba tego z pasją, to nie będzie tego do końca wykonywała dobrze. Ta pasja się tutaj przekłada faktycznie na jakość i to jest bardzo ważne.
To na koniec jakaś myśl, jakaś wskazówka, taka rada dla osób, które chciałyby zacząć taką przygodę w tym zawodzie?
Przede wszystkim jest to piękny zawód, ale jest to bardzo odpowiedzialny zawód. I wielu osobom się wydaje, że jest to właśnie łatwy zarobek, pójdę sobie na szkolenie, a potem kompletnie nie są przygotowane i wyrządzają krzywdę, widzę bardzo często, więc jest to piękny zawód, ale bardzo odpowiedzialny. I tak naprawdę ten talent, jeżeli ktoś go w sobie ma, to warto wtedy właśnie wejść w ten świat, który się ciągle rozwija, chęć rozwoju własnego w tym momencie. Zachęcam bardzo, ponieważ faktycznie jest już coraz więcej, ale do jakiegoś czasu była taka fala osób kompletnie nieodpowiednich na tych stanowiskach, więc jeżeli talent pójdzie tutaj w parze z tą odpowiedzialnością, to jest coś, na co zwracam ja uwagę i to jest jakby bardzo ważne.
Fantastycznie. Bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę. Myślę, że ona będzie dużą inspiracją dla wszystkich tych, którzy zdecydują się ją obejrzeć. Moim gościem była Kasia Szydłowska. Bardzo Ci, Kasiu, dziękuję. A jeśli ktoś będzie przyjazdem w Bydgoszczy, to oczywiście zapraszamy do Kasi, do jej salonu Chill and Beauty.
Dziękuję również. Zapraszam.
I cóż, my się z Kasią na pewno jeszcze nie raz zobaczymy, usłyszymy, a ja z Państwem również. Do zobaczenia.